No maluj.
Spójrzcie, Tomblibusie grają jeszcze głośniej swoją tomblibusiową muzykę.
Kasia, co ty masz? Farbki? Super, czysta jesteś.
Szybko, szybko.
Tylko nie po stole. Tylko nie po stole.
Co to za dźwięk, Iggy Piglu? To twoi przyjaciele? Idź za dźwiękami, Iggy Piglu.
<laughs> Kasiu, nie po stole. Ale masz czyste łapki, pokaż. Pokaż swoje rączki, pokaż. O, jakie czyste. No jakie czyste łapki. No nie. Chyba trzeba się umyć, nie?
Za dźwiękami, Iggy Piglu.
Pokaż, co tam zrobiłaś. Pokaż, co... No rączkę masz brudną, widzę. A pokaż, co zrobiłaś, no. Ale śliczne.
Idź za dźwiękami, Iggy Piglu.
Ale ładnie namalowałaś. Ale pięknie, no Kasiulka. No jak ładnie. No jejku. To ty nie powiesz. O, tu też małe poprawki, tak? Małe poprawki jeszcze.
Co to za dźwięk, Upsy Daisy?
Idziemy się myć? O, idziemy myją rączki. No, idziemy.